Słuchajcie, cześć wam youtuberzy i moi kochani widzowie. Na wstępie chciałem coś powiedzieć. Ostatnio właśnie zauważyłem, że jest na przykład takie młode dziewczynki, które występowały na Eurowizji Junior, są hejtowane. Nie wiem dlaczego, czy to zazdrość, czy nie. Chciałbym się również od was dowiedzieć, czy to jest jakaś propaganda, czy po prostu ten. Serdecznie zapraszam na mój kanał i chciałbym was też usłyszeć i po prostu, że tak się wyrażę, żebyście wzięli w tym udział. No, także mi się na przykład nie podoba to, że ktoś, kto wygrał na przykład Eurowizję Junior i przegrywa. Ja nie mówię, że to jest po prostu duże, ale to, co się stało w tamtym roku i możecie obejrzeć program na YouTubie, tak zwany, no, Hiszpania nie polubiła Polskę, czy coś takiego. Właśnie tam jedna osoba z Hiszpanii zhejtowała naszą uczestniczkę, która wygrała Eurowizję Junior. To mi się bardzo nie podoba. Powinniśmy być wszyscy razem, jako Polacy, jednością i sprzeciwić się temu. To nie może tak być, że jedna osoba po prostu hejtuje zaraz całą Polskę, wypowiadają się, że szkoda, że Niemcy nas do gazu nie wzięli i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To jest trochę do przesady. Ja tam nikogo nie będę oceniał. Wygraliśmy dwa razy w 2018 i w 2019 roku, także bardzo się z tego cieszę. Wiktoria Gabor, nasza uczestniczka na Eurowizji 2019, wygrała, teraz mamy rok 2020. Jest wiele youtuberów, którzy mówią między innymi właśnie o Roxanie Węgiel, ale nikt z nich nie wypowiada się na temat Wiktorii Gabor, czy robi jakieś po prostu że tak się wyrażę, transmisję, nie dowie się, jakie ma plany i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Fakt faktem, że ostatnio widziałem z Kają, Viki Gabor śpiewała z Kają, bardzo fajny teledysk, polecam również do obejrzenia i do posłuchania. Viki Gabor ma mocny głos, nic się nie zmieniło, ale tak nie może być. Co jeszcze? Aha, do ostatniego mojej wypowiedzi na tym blogu o tych godzinach odjazdu i tak dalej, i tak dalej. Jak będzie trzeba, jak napiszecie mi i dacie łapki w górę i ten, to wam przedstawię właśnie między innymi odjazdy autobusów. Przedstawię wam dowody na to, że są źle ustawione autobusy. Także to by było na tyle. Czekam na wasze komentarze, czekam na wasze wypowiedzi. Także czekam na wasze też również pytania. Słucham. Poczekam do 6 minut, jeżeli nie będzie, to się rozłączę i tyle. Chciałem was również poinformować, że jestem na TikToku, już parę filmików nagrałem. Fajna aplikacja, polecam serdecznie dla tych, którzy nie mają, dla tych, którzy mają. Mogą coś więcej na ten temat powiedzieć, ja jestem nowym na TikToku, ale na niektórych filmach już mam ponad 800 polubień. Summa summarum mam 553 polubienia. Dobra, jeszcze macie 15 sekund. 10, 3, 2, 1, stop. Pa.